Małe kićka, przyjechał wujek Barnaba. I teraz uwaga, ma straszne problemy w miłości, a dokładnie nie może znaleźć dziewczyny, więc nie pytajcie się o nic, co ma związek z miłością, z rodziną, wiecie, dobra?
Dobra.
O, zobaczcie kićka, kto przyjechał. Wujek Barnaba. Cześć, małe kićka.
Cześć, wujku Barnaba.
Dawno się nie widzieliśmy. Mów, co tam u ciebie?
Nikt mnie nie kocha.
O, szybko poszło.
<laughs>
Ojej, no nie może być aż tak źle. A próbowałeś e, randki w ciemno. Tak naprawdę można poznać porządne dziewczyny. Albo y, portale randkowe. No chyba, że chcesz iść do klubu i tam poznać po- porządną dziewczynę.
Do klubu mówisz?
To taki żart był.
Genialne.
Lepiej.
Idę. No, tutaj na pewno znajdę przyszłą żonę.
Ja mu mówię, hej, a, a może w klubie poszukaj dziewczyny?
Hej, przystojniaku.
Cześć, jestem Barnaba.
Cześć, jestem Kamila.
Cześć, ładnie wyglądasz. Mogę postawić ci drinka?
A co, upadł? Sławek, jakiś chuj mnie tu zaczepia. Przepraszam, mam prośbę. Przytrzymasz mi włosy, jak będę żygała? Nie zapomnij zostawić lajka i komentarza. No i przynajmniej dwóm osobom wyślij ten filmik.
Halo.
Cześć, Kićkun. Klub nie wypalił, ale posłuchałem się ciebie i spróbowałem randki w ciemno.
No, masz jakieś zdjęcie? Pokaż, pochwal się.
No i jest trochę lipa, wiesz, bo przyszła zupełnie inna osoba niż na zdjęciu.
Bardzo inna?
Bardzo.
Posłuchaj mnie uważnie. Powiedz jej, że musisz wyjść do toalety. Kiedy wstaniesz od stołu, udasz się do pierwszej wolnej toalety. Może być nawet damska, nieważne. Musisz stamtąd wyjść. Jak już będziesz w środku, zlokalizuj najbliższe okno. Jeżeli będzie potrzeba, starannie owiń rękę papierem toaletowym. Uważaj, rozbijesz tą szybę. Jak już będziesz na zewnątrz, wykonasz dwa bardzo ważne telefony.
Ty, ale ja u siebie w domu jestem.
No. Kićkun, nie uwierzysz. Mów.
Znalazłem ją. Znalazłem dziewczynę. Porządną dziewczynę. Nie wiem jeszcze, czy jest idealna, ale jestem bardzo, bardzo dobrej myśli. Właśnie dzisiaj wieczorem mamy drugą randkę.
Super, stary. Tylko teraz, żebyś tego nie schrzanił. Zaproś ją do restauracji, do kina, ale niech ona wybierze film. Wiem, że ty najlepiej czujesz się w domu jako introwertyk, ale w ten jeden wieczór bądź szarmancki, bądź romantykiem, no dziewczyny to lubią. Żebyś jej nie odstraszył, że jesteś jakimś dziwolągiem, który tylko w domu siedzi.
Dobry pomysł. Tak zrobię. Proszę bardzo.
No, powiem ci, że ładnie się tu urządziłeś.
Słuchaj, Monika, przygotowałem na dzisiejszy wieczór coś, co ci się spodoba. Co powiesz na romantyczną kolację w luksusowej restauracji? Na bukiet kwiatów, który pod sam stolik przyniesie ci kelner. Po kolacji kino i film, który to ty wybierzesz. Co ty na to?
A może zamówimy coś na wynos i obejrzymy jakieś filmy na kompie? Ty płaczesz?
Nie.